Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie taki odcinek zmotywowany tym, co usłyszałem w radiu, a mianowicie, że na wschodzie Polski mogą wystąpić dziś w nocy przymrozki. Jak wiadomo, za chwilę też będą zimne ogrodniki. Tak więc postanowiłem nagrać dla Was film o tym, jak zabezpieczyć Wasze uprawy przed mrozami. Tak jak najpierw się pochwalę, tak wyglądają czosnki ozime. Tutaj są o, tutaj są czosnki sadzone na wiosnę. Tutaj roślinnością pozostałą się nie przejmujcie. Jest ona już powyrywana, tylko musi uschnąć. Tutaj mamy cebulę ozimą. I powiem Wam, że cebula ozima bardzo ładnie, bardzo ładnie rośnie. Pomimo tego, że było ostatnio dość, dość chłodno, to sobie dobrze radzi. Tutaj mamy już cebulę dymkę, żółtą, czerwoną i czosnkową. A tu z tyłu już mi powschodziły rzodkiewki. Wiadomo, jest jeszcze do usunięcia, do usunięcia yy, zielsko, ale to nie ma tak wielkiej, wielkiego znaczenia na tą chwilę, przynajmniej na, przy, do tego filmu. Tutaj mamy wysiane marchew i pietruszkę. Na razie nic nie widać. No a tu mamy nasze kapusty. O, sąsiedzi są szczęśliwi. Tak, tu mamy nasze kapusty, kalafiory, brokuły. Jak widzicie, odżyły wszystkie. No i tak. No i zapowiadają na dziś we wschodniej Polsce przymrozki. Sprawdzałem u mnie i u mnie pokazuje, że powinno być trzy cztery stopnie w plusie. No ale już nauczony poprzednimi latami przygotowałem sobie stelaże, takie, żeby zabezpieczyć moje uprawy. Wiadomo, to co jeszcze nie wyszło z ziemi, tak jak marchew, pietruszka, tam koper, sałata. Rzodkiewka lekko wyszła, ale jej nic tam przy, podczas przymrozków nie będzie, a więc nie, nie musimy tego zabezpieczać. Niemniej jednak tutaj mam czosnek zimowy, też nie powinien, też mu nie powinno nic być, jak przyjdą przymrozki, ale mam z nim wsadzone Czosnki wiosenne i o nie powiem wam, że trochę się boję i dlatego będziemy je zabezpieczać. Ogólnie do zabezpieczania możemy użyć każdego materiału, który ochroni nasze warzywa przed, przed yy, mrozem. Ja wam pokażę tak. W ogóle na zagon wykorzystałem takie to oto rurki pozostałości z budowy. Tamto to jest zwykła rura yy, wodociągowa, taką, którą, która służy do przyłączenia budynków do sieci wodociągowej. Tu mamy najzwyklejszą rurkę P E X, powszechnie używaną obecnie do centralnego. Jak widzicie, tak zrobiłem. P E X mam akurat pasujący, więc ją włożyłem w skrzynię. Tamtą rurę od wodociągów mam. Jest trochę dłuższa, nie chcę jej obcinać, ponieważ ona będzie mi służyć za chwilę do czegoś innego. Także włożyłem ją z drugiej strony. Na to ja zaciągnę tamtą folię. Starą folię od tunelu foliowego, ponieważ jest ona już zniszczona. Będę robił inne poszycie na tunel, ale szkoda tego wykorzystać, tak więc takie coś można wykorzystać na taki mały zagon. Jeśli byście mieli większy zagon, to możecie wykorzystać agrowłókninę. I agrowłókninę ja będę wykorzystywał do zabezpieczenia, do zabezpieczenia tutaj kapust. Tu mam wykonany taki stelaż. Też wiadomo z, z odpadów z budowy, a mianowicie z łat budowlanych. Taki skręcony, najzwyklejszy, żeby tylko przykryć. Na to wiadomo nie naciągnę już tej folii z, z tunelu, dlatego mam kupioną taką agrowłókninę już dość sporą. Możecie to, możecie tak przykryć. Ja będę stosował do zabezpieczenia, do zabezpieczenia agrowłókninę, którą się po prostu rozkłada na warzywa, które są dopiero wysiane, żeby, przy, żeby podgrzać ziemię. Tak samo można ją bardzo dobrze wykorzystać do zabezpieczenia przed przymrozkami. Nie jest to może najpięk-, najpiękniejsze w konstrukcji, ale swoją rolę spełni.
Tak jak wam mówię, że nie ma się co śpieszyć z, z sadzeniem, z sianiem yy, warzyw. Ja te kapusty, tak jak zapewne, jak ktoś oglądał poprzedni film o, o sadzeniu kapust, musiałem już wysadzić, ponieważ one zaczęły mi podupadać. Miałem po prostu za małe wielodoniczki do nich. Ale gdybym miał, to bym jeszcze ich nie wysadził. No ale niestety nie myślałem, że ten. Tak i tak kapusty broku mamy tak już zabezpieczoną. Jeszcze tylko zostało mi tutaj przyłożyć z boku agrowłókninę i będzie gotowe. Tu mam jeszcze taki pasek, tego nie będę odcinał, zostawię to <clears throat> po prostu do przykładania innych warzyw na ten, na przyszły rok po sianiu. Teraz zostało mi tylko zabezpieczyć zagon. I takie są moje sposoby do zabezpieczenia upraw przed mrozem. Jeśli wy macie jakieś podobne lub inne, dajcie znać w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji, do polubienia tego filmu, do komentowania. Jeśli wy macie jakieś inne sposoby do zabezpieczenia upraw, to napiszcie je. Będę bardzo wdzięczny za również podpowiedzi. I do następnego filmu. Na razie, cześć.